Witam Was bardzo serdecznie w moim poradniku, jak używać programu CyberLink PowerDirector dwanaście. Zaczynamy. Najpierw otwieramy nasz program. Oczywiście link do pobrania programu będzie w opisie. Klikamy w tutaj to pole. Czekamy, aż się nam załaduje film. Yy, przepraszam, program. Film, którego będę używał, nagrałem przed chwilą. Będzie to z gry G T A San Andreas. Pierwsze co? Zaczynamy od wrzucenia naszych, naszego filmu, zdjęcia i muzyki do programu. Klikamy Import Media Files. Szukamy folderu, gdzie jest. O, zaznaczamy wszystkie trzy pola i klikamy Otwórz. Po załadowaniu, jak widzicie, mam tutaj nową muzykę, film oraz zdjęcie. Ja zaczynam zawsze od wrzucenia najpierw zdjęcia. Zdjęcie będzie trwało dziewięć sekund, jak widzicie. Tutaj mam muzykę, o, którą przenoszę w to miejsce. Teraz chcę tylko, żeby był tutaj ten kawałek muzyki, więc klikam tutaj, przeciągam aż do końca piosenki. Ops, kurde. O, tak. Klikam prawym przyciskiem myszki, wytnij i drugą opcję. Jak widzicie, już mam gotowe. Weźmiemy, dodamy teraz napisy. Ja użyję tego. Tutaj. Dobra. Jak widzicie, mam tutaj już otworzone. Kliknę zielone. Przykład. Napiszemy Jeżeli chcemy, żeby wyglądało ładniej, możemy tutaj trochę w prawo lub w lewo, trochę w tą i jak widzicie, są napisy, więc możemy dodać przejścia. Oj, przepraszam. Możemy dodać przejścia. Na początku na przykład napisy będą tak, a na końcu filmu tak. Klikamy Save. Przeciągamy nasz film na pasek. No. O, to jest. Dobra. O. Tutaj, żeby się nakładały trochę. Dobrze jest. Jak widzicie, tak będzie wyglądał nasz film. Na początku oczywiście będzie muzyka. Ja nagrywam z telefonu, ponieważ kamerka mi się rozwaliła, no ale tutaj jest film. Film ma gdzieś minuta trzydzieści długości. Dobra, koniec. Na końcu możemy dodać napisy końcowe. Ja wybiorę na przykład tutaj. No. Trochę mi muli, ale nie wiem. Przeciągamy tutaj. Widzicie, będzie nam takie kwiatki, czy co to jest, nie wiem. Pobrałem to. Będzie nam leciało. I dodamy również napisy. Na przykład weźmiemy sobie coś takiego. Dodamy niżej. Jest. Wybierzemy inny kolor czcionki. Ja wezmę czerwony. Usuniemy. Napiszemy Trochę tak. Teraz. Tutaj damy. Nie, to drugie damy. Na początku będzie inaczej. Oczywiście w tym programie nie można wstawiać znaków na przykład Z czy G, takie O, E, polskich znaków nie czyta. Dobra, jest save. Tak będzie wyglądał nasz filmik na koniec, jeśli zrobicie tak jak ja. Mam nadzieję, że pomogłem. Liczę na subskrypcję, łapki w górę. Dziękuję, do zobaczenia.